Gorąco. O, dźwięk wrócił, słyszeliście? Ale numer. Dobra, to nam wiele ułatwi. Kino plenerowe, bo o tym chcę mówić dalej. Czeka nas jeszcze kilka innych propozycji. Otwock to oczywiście Park Miejski i kino z klimatem. Pozdrawiamy wszystkich widzów. W piątek polecamy film Za wszelką cenę. Mocne kino Clint'a Eastwooda z oscarową rolą Hilary Swank, która gra kobietę zawodowego boksera postanawiającą odnieść wielki sukces pod okiem doświadczonego trenera, którego gra sam Clint Eastwood. To o dwudziestej pierwszej trzydzieści w piątek. Z kolei w sobotę film Księżna z piękną Keirą Knightley. Przenosi nas ona do osiemnastowiecznej Anglii. Tytułowa bohaterka to kobieta, która żyje w świecie intryg miłosnych, politycznych. Myślę, że jest to ciekawe dla wszystkich miłośników urody Keiry Knightley i kina kostiumowego. Także dwudziesta pierwsza trzydzieści, oba seanse, wstęp oczywiście wolny.
Z kolei w przyszły czwartek, dwudziestego czwartego lipca, zachęcamy do kolejnej wizyty w kinie samochodowym w Wawrze, jedyne takie kino w Warszawie. Przed nami seans słynnego filmu Rain Man, popisowa rola Dustina Hoffmana, partneruje mu oczywiście Tom Cruise i Valeria Golino. Chodzi o historię pewnego japiszona skupionego na sobie, który po śmierci ojca dowiaduje się, że ma chorego na autyzm brata. Myślę, że wszyscy ten tytuł znamy, polecam gorąco. Kino samochodowe rusza o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć, wstęp także jest wolny. Można tam oczywiście przyjść na piechotę, można przyjechać rowerem, ale jeden warunek. Trzeba mieć ze sobą jakieś radio, ponieważ dźwięk będzie słyszalny właśnie poprzez specjalne pasmo podane przez organizatorów. Ustawiamy radyjko i słyszymy, o czym mówią bohaterowie filmu. dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, czwartek, dwudziesty czwarty. Parking przy urzędzie w Międzylesiu na ulicy Żegańskiej jeden. Brum, brum, brum. Jedziemy do kina. Nadchodzący weekend obfituje także w wiele kolejnych atrakcji na plaży miejskiej, otwockiej plaży miejskiej. Po pierwsze, w sobota, niedziela, piąte Mistrzostwa Otwocka w piłce, w siatkówce plażowej, przepraszam. W sobotę będą się tam zmagać panowie w godzinach dziesiąta osiemnasta, natomiast w sobotę od dziesiątej do szesnastej panie i drużyny mieszane. Wstęp wolny, warto wpaść, podopingować albo spróbować swoich sił, popatrzeć, bo jest często na co przy tej pięknej dyscyplinie sportu. Także zachęcamy. Z kolei wieczorem od dziewiętnastej do dwudziestej drugiej koncert szantowy, Marek Połynko i przyjaciele, także gitary, fajny klimaty, każdy kto lubi taki szantowy, szantowy klimat będzie zadowolony. A potem ma być dyskoteka, wstęp na wszystko wolny, także plaża miejska zaprasza w weekend na sport, muzykę i taniec. Jeśli lubimy stare, dobre przeboje, sprawdzone, evergreeny, klasyczne z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i współczesne, to mamy dwie propozycje. Niedziela, obie niedzielne, siedemnasta dziewiętnasta, Park Miejski, zagra zespół Funky Beats Otwocka. Pojawiają się na różnych imprezach, kto bywa, pewnie ich kojarzy. Grają naprawdę bardzo ciekawie, bardzo fajnie, mają zdolną wokalistkę. Także to jest w parku, wstęp wolny w niedzielę. Natomiast o osiemnastej na skwerze przy Józefowskim Moku wystąpi zespół E K G Music Band. To także ekipa, która specjalizuje się w takich kawałkach. Mają zagrać wiązankę muzyki tanecznej i przebojowej. Wstęp wolny, godzina osiemnasta. Pełnego repertuaru nie znam, ale myślę, że będzie to dobra zabawa. Także zachęcamy wszystkich. Pora na propozycje dla najmłodszych. Kolejne spotkanie z cyklu Leżakowanie w Domu Nauki i Sztuki, czyli w ośrodku należącym do Miejskiego Ośrodka Kultury w Józefowie. Leżakowanie. Tym razem będzie to spotkanie z Biedronką, ale spokojnie, spokojnie, nie wybieramy się na żadne zakupy. Te warsztaty dla dzieciaczków od trzeciego roku życia współorganizuje po prostu przedszkole Biedroneczki. Będziemy robić origami, oczywiście właśnie te wdzięczne owady, dowiemy się o pewnych faktach z ich życia.
Niespodzianek sporo w programie jest, także wszystkie dzieci zapraszamy. Wstęp wolny, godzina jedenasta. Z kolei między dwunastą a czternastą na plaży miejskiej O C K i Urząd Miasta Otwocka organizują spotkanie pod tytułem Pod piracką banderą. Będzie się sporo działo, będzie pasowanie na pirata, budowanie statku pirackiego z dostępnych na plaży materiałów, będzie poszukiwanie skarbów, będą różne konkursy z nagrodami. Także myślę, że wszystkie dzieci e, powinny wrócić z plaży zadowolone. Zachęcamy, dwunasta czternasta niedziela. I hop! No, to w zasadzie na dzisiaj wszystko. Na koniec zachęcam jeszcze do zapoznania się z ofertą otwartej pracowni cyfrowej, którą prowadzi Wawerska Fundacja Ad Hoc. Działają w niezbyt odległej tutaj Wawerskiej Strefie Kultury w Międzylesiu. Mają masę ciekawych projektów związanych z nowymi technologiami, z komputerami, z procesorami, z robotyką. Ciekawe inicjatywy, na wszystkie jest zawsze wstęp wolny, mają propozycje i dla dzieci, dla starszych, dla dorosłych. Najnowszy cykl rozpoczyna się już w poniedziałek, są to kreatywne poniedziałki, można naładować akumulatory, jak gdyby wydobyć w sobie kreatywność. Także zachęcamy do zapoznania się, wszystkie szczegóły na stronie internetowej. Na dzisiaj to już będzie wszystko, ja się już